Siemano, Taba z tej strony. Dzisiaj na live'ie Zax mnie spytał, kiedy będzie Horrormania. Tak więc ściągnąłem reportera. Zapłaciłem kurwa 20 centów. Ale ściągnąłem. I gramy, nie? Zobaczymy, o co w tej gierce chodzi. Podobno fajna. Jeśli słyszycie jakieś brrrr, to znaczy, że to jest wiatrak. Bez wiatraka ja bym zdechł. Chłop chyba dojść nie może. No i dobra. I o co tu kurwa chodzi? Drzwi się zamknęły. Spoko. Ty kurwa cienia nie mam, jestem wampirem. Dobra, świeczka. Tu nic nie ma. Co to jest? Who are you? Why are you here? Kim jesteś? Dlaczego tutaj jesteś? Sam chciałbym kurwa wiedzieć. Dobra, telefon mogę wziąć? Czy nie mogę? No, na razie chyba nie mogę.
Странно, дверь закрыта.
Zamknięte. No dobra, ja mogę to jakoś obrócić czy coś? Nie mogę. Kurwa. Co to było? Czy ja muszę sobie o tak zrobić? No dobra, tylko... O! Witamy, kurwa.
The number you have reached is not in service. This is a recording.
Okej, dziwne. A, ja mam latarkę, kurwa. Patrzcie no. Dobra, sprawdzimy od razu, czy coś tu z tyłu jest. Tylko jakieś ręczniki, bla bla, dobra. Na razie wyłączymy. O, teraz się przyda. To niezły jumpscare. Prawie się wystraszyłem, dobra. Pokój z telewizorem. Co mamy na tym telewizorze? Music.
Dobra, muszę mieć lampę. Nie skacz ty kurwo. No właśnie, tak swoją drogą, ja muszę, o, to dać sobie tutaj. Co to jest? No dobra, ty tylko co to kurwa jest? Zabij mnie, zabij mnie. No dobra. O. No dobra. Czy ja mogę zrobić tu coś jeszcze? Jeśli nie, to palę wraty do następnego pokoju. Ale chyba nie mogę. Dobra, czekajcie, wrócimy tam. Stąd wylazłem? Nie, tu jest biuro. Komu się kurwa nudzi pozytywki o tej godzinie włącza? Move co? Przestań się kurwa śmiać, bo ci zaraz w łeb wyjebie. No dobra, no tu nic nie ma. Czekaj, jeszcze raz. No dobra, ty. Tu nic nie mogę kliknąć. A. Czekajcie. Jeszcze raz, kurwa. A, okej, dobra.
Co, no, teoretycznie powinno być otwarte. A kurwa nie jest. Kurwa. Dobra, wiecie co? Pierdolę ten safe na razie. Nie kumam, o co w tym chodzi. Później sobie zobaczę na YouTubie sekwencję. Na razie się rozejrzyjmy. I gdzie ty, kurwo, idziesz? Ej! Kurwa, chodź tu. No i gdzie on, kurwa, uciekł? Ty, przysięgam wam, to jest pierwsza gra, kurwa, horror, w której ja biegam za potworami, a nie potwory za mną. To jest pojebane. <laughs> Tu jest jakaś karteczka chyba. 40, 80, 20, 30. Chyba to jest sekwencja do tego. To jest chyba do sejfu. Jeszcze raz, czekaj, bo ja kurwa. Tam było 40, 20? Nie, 40, 80, 20, 30. Dobra. Jeszcze raz. 40, 80, dobra. 40, 80, 20, 30. Idziemy do sejfu.
Wrum, nie, to nie tutaj. To tutaj było. Tak jest. Tak więc. Ej, czekaj. No. 40, 80, 20, 30. A, czyli od nowa muszę ją. 40, 80. Kurwa. 20, 30. No, powinien być kurwa otwarty. Wypierdalać. Nie kumam, o co z tym chodzi, kurwa. Notes, no nie ma nic. Ja pierdolę. No dobra, teraz tak. Stąd? Nie. Tu nie mogę. Tu jest ten pokój. Tu. Kurwa, przejść się nie da. Tu jest kibel, dobra. A tu? O! Kolejna sypialnia. Ale straszna muzyczka. Dobra. Wkurwia nic więcej. Czy coś tu jest? Na łóżku nic, nikt się nie jebał. Czekajcie. Tu też nic. O, kurwa. Dobra, jakbym... Skąd te kurwa książki lecą? O, czekaj. Żeby tu było kurwa jaśniej. To też mogę obejrzeć, ale to też chyba nic nie będzie, nie? Chyba nic. Dobra.
<laughs> O, to mogę zobaczyć. To są chyba jakieś kurwa butelki po jakichś napojach alkoholowych, że tak to nazwę. Odłóż to kurwa. Alkoholiku jebany. Nie, no nic nie ma, kurwa. Ej, a te książki zniknęły. Dobre. Co tu jest? A, czyli tam jeszcze nie mogę. Ej, co to kurwa? A, ja na pewno to zrozumiem. Szafki mogę otworzyć, czy nie? Nie mogę. Kurwa mać. Co za dziwna gra. Jestem chyba za głupi, kurwa, na tą grę. Wyskoczy mi coś? Nic. Wow. Nowość. Co tam się odkurwia? Żarówkę wyjebało. Dobra, ludzie. Ja muszę zobaczyć, kurwa, sobie na necie ten kod, kurwa, do tego sejfu. Jak go wjebać. A, to była ta pozytywka. Ja muszę zobaczyć kod, kurwa, bo ja bez tego kodu coś czuję, że się nie ruszę, a ja jakiś za głupi jestem i nie potrafię go wklepać. Także co? Widzimy się w następnym odcinku. Bardzo prawdopodobne nawet, że jutro. Z tej gry. Ogółem mi się podoba, no tylko tego kurwa kodu nie umiem wklepać. Także trzymajcie się, siemanko, do jutra.